Można powiedzieć, że tu niektórzy ludzie kąpią się nielegalnie pewnie. Mam tylko nadzieję, że to słychać na kamerze. I teraz odpowiedź, dlaczego chciałem być tutaj bez przewodnika. Moi drodzy, moi drodzy, czwarta rano. Lecimy. Zapraszam. Patrzcie na to, czwarta zero dziewięć. Koty nie wiedzą, o co chodzi. Patrzą na mnie, tu jeden, drugi, tam czarny. Tam też sobie jeden leży. Piękne odgłosy natury. Schodzimy. Bezpieczeństwo ponad wszystko. Nie ma co tak się to położyć na ziemi. Czwartej rano. To chyba mój autobus. To jest to, co mówiłem. Tu jest auto, tam coś śpi koleś. Ja się nie spodziewałem tłumów o czwartej dwadzieścia, ale spodziewałem się co najmniej kilkoro turystów. A tu jest cisza i spokój. Dziwna akcja, co? No i prawie dojeżdżamy, słuchajcie, godzina piąta pięćdziesiąt, idziemy kupić bilety, kosztują sto pięćdziesiąt, czyli jakieś siedemdziesiąt pięć złotych. Moi drodzy, jest godzina szósta trzydzieści rano. Jestem jedyną osobą, która nie wzięła przewodnika i to nie chodzi w ogóle o koszty a, tego przewodnika, bo to kosztowało chyba jakieś, nie wiem, dwadzieścia złotych, ale stwierdziłem, że chciałbym chyba tutaj być samemu. Powiem wam tak, byłem w kilku takich strefach archeologicznych, ruinach Majów i powiem wam, że w Meksyku no to jest kosmos, tam Chichen Itza, słuchajcie, przyjeżdżacie, no to jest jedno na drugie, nie idzie zrobić zdjęcia. Tutaj są trzy autobusiki, u nas było chyba dziesięć osób.
I tak mówię, nie chciałem wziąć przewodnika ze względu, iż chciałem po prostu pochodzić sam. Nie chciałbym, żeby ktoś mnie ciągał za rękę z miejsca na miejsce. Wolę być sam i, że tak powiem, niezależny od grupy. Jeżeli chciałbym spędzić więcej czasu w danym miejscu, spędzę. Jeżeli mniej, po prostu będę siedział mniej. I teraz też można zapytać, Piotrek, ale czy jak byłem w Chichen Itza, to warto odwiedzić jest Tikal? Moi drodzy, to jest miejsce typowo w dżungli. Tu się jechało, słuchajcie, godzinę trzydzieści, żeby tutaj dojechać. Jest naprawdę dziko. Na starcie patrzę. Znak, że są krokodyle. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że uda się znaleźć jakieś zwierzaki fajne, ale w ogóle wiecie, sam, sama możliwość przebywania tutaj w tej dżungli, coś pięknego. Zapraszam. Zatem rzeczy ważne. Tury odbywają się trzy razy w ciągu dnia. O godzinie trzeciej rano, o godzinie czwartej trzydzieści to jest najpopularniejszy tur, bo ten o trzeciej jest na wschód słońca, ale nie było dzisiaj wschodu słońca ładnego, jak jechaliśmy. W ogóle go nie było widać, więc chyba nie warto. I o ósmej rano. Czemu nie pojechałem o ósmej rano? W ciągu dnia, słuchajcie, czterdzieści trzy stopnie. Tak więc polecam wam się zaopatrzyć dużą ilość wody. Ja mam, słuchajcie, trzy litry ze sobą i miejmy nadzieję, że to starczy, ale obawiam się, że niekoniecznie. Więc jeszcze odpowiedź, czym się różni Chichen Itza od Tikal. Słuchajcie, czysto w dżungli, patrzcie na to. Tutaj jest mnóstwo szlaków, to można, słuchajcie, cały dzień chodzić. Tam w tym Chichen Itza, no niekoniecznie, tam się po prostu dojeżdża autobusem do parkingu, idzie, robi zdjęcie i wychodzi. A tutaj ja liczę, że będę dzisiaj pół dnia sam chodził po lesie i to jest najlepsze. Powiem wam, że też byłem w miejscowości Palenque w Meksyku, na południu, w stanie Chiapas. I to też było coś takiego, że dosłownie kilka osób było na krzyż, a było przepięknie. Na wejściu wita was mapa. Jest opisane, ile czasu trzeba, żeby cokolwiek zrobić. No powiem wam, patrzcie. Stąd tutaj dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć minut, pięćdziesiąt minut. Kosmos. No i wybierzemy jedną ze ścieżek i pójdziemy. Strzelam, że taki kolor i taka, można powiedzieć, no, wydaje się na szorstką. Strzelam, że może być pewnie jadowita, ale to są tylko moje przemyślenia. Wchodzimy do lasu. Nie wiem co to, ale coś tam jest. Widzicie?
I teraz trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czym tak naprawdę jest tikal? Jest to nic innego, moi drodzy, jak po prostu ruiny miasta Majów. Ludów, które występowały tutaj właśnie na terenie obecnej Gwatemali oraz Meksyku. I dzisiaj się troszkę przeniesiemy w te czasy właśnie Majów. Miejmy nadzieję, że uda się to najlepiej pokazać. Bardzo ciekawe jest to, że tutaj sporo rzeczy wyjaśnionych jest w języku angielskim. Tutaj, słuchajcie, łazienka. W zasadzie to jej pozostałości. Jeżeli chodzi tutaj o zwierzynę, tutaj właśnie w dżungli Gwatemali, nie wiem, co to było, nie wiem, czy to było słychać na kamerze, ale tutaj, słuchajcie, występują i pumy, i jaguary, ale wątpię, że puściliby od tak sobie nas wolno. Nie wiem, to coś tam słychać, jakieś zwierzę. <laughs> Wątpię, że to czy puma, czy jaguar. Więc wątpię, że tak turystów po prostu, wiecie, puścili wolno, żeby sobie chodzili, jeżeli byłaby możliwość spotkania takie dzikie zwierzęta, ale są tutaj na tym terenie. Chociaż wydaje mi się, że jak słyszą lub czują po prostu ludzi, to raczej trzymają się z daleka, ale te odgłosy są bardzo ciekawe. Posłuchajcie sami. Mam tylko nadzieję, że to słychać na kamerze. Normalnie powiem wam, gdyby ktoś tak tu w nocy człowieka wysadził w lesie, by takie odgłosy słyszał, to ciepło w gaciach. Gwarantuję. W ogóle jeżeli chodzi o język Majów, to podobną słowo tikal znaczy miejsce, gdzie słychać głosy duchów. Nie wiem, co tam się dzieje. Ale trzeba pójść zobaczyć, bo inaczej człowiek się nie dowie. Może ktoś puszcza z głośników takie dźwięki specjalnie, żeby turyści się bali, ale wątpię, że w strefie archeologicznej, tak ważnej dla Gwatemali, dla kultury Majów, ktoś by robił takie rzeczy.
I teraz odpowiedź, dlaczego chciałem być tutaj bez przewodnika. Moi drodzy, główny plac w mieście Tikal. Zobaczcie, jest kompletnie, kompletnie pusto. Niesamowite miejsce. Aż brak słów. Nie wyobrażam sobie pójść właśnie na ruiny Chichen Itza w Meksyku i po prostu być samemu, bo to jest chyba niemożliwe. Ja wydaje mi się, że byłem samutkiego rana, jak tylko i wyłącznie się otwierała a, świątynia i było mnóstwo ludzi. Tutaj słuchajcie, pusto. Niebywałe. Coś ciekawe, moi drodzy, tutaj na większą część tych świątyń można wchodzić, bo zapytałem przewodnika. Nawet na tamtą dużą. Jak słuchajcie, papugi zielone. Ale głośne są gnoje. Patrzcie. Pięknie to jest. I tutaj jest ta główna świątynia. Z tej strony wchodzić nie można, ale z drugiej można normalnie obejść i, i wejść, skoro przewodnik powiedział mi, że można. To spoko. I kiedyś na Chichen Itza również można było wchodzić, ale podobno ktoś spadł i zabronili. Kurczę, bardzo ciekawe miejsce. Fakt właśnie, że można sobie tutaj wejść, pochodzić, zobaczyć, dotknąć. To jest coś pięknego, ale oczywiście wszystko z, z głową, z szacunkiem do tych zabytków, żeby wiadomo, niczego nie niszczyć, ale zobaczcie, to jest stromo. I z takich rzeczy, można powiedzieć, śmiesznych, to ja mając nieco większy mikrofon, jadąc do Meksyku, nie pozwolili mi właśnie wejść na teren Chichen Itza, ponieważ powiedzieli, że mam profesjonalny mikrofon. Nie wiem, w czym to im przeszkadzało. Moim zdaniem to tylko i wyłącznie jest w stanie, nie wiem, jeszcze bardziej wypromować, powiedzmy, daną a, kulturę, dany obiekt, jeżeli zrobi się z tego ciekawy materiał, który gdzieś tam ktoś może później obejrzeć. No ale przecież nikomu nie zabronię robić takich rzeczy. Świątynia numer dwa, znana jako świątynia Masek, postawiona dla Jasawa Chan Kawil i trzydzieści osiem metrów wysokości. Słuchajcie, nawet tutaj jest wszystko w języku Itza zapisane. Aby nie wchodzić po świątyni, zostały tutaj postawione rusztowanie, schodki, aby sobie wejść normalnie po ludzku, bo po pierwsze, bardzo ważna świątynia, wchodząc można byłoby ją uszkodzić i łatwo jest uszkodzić siebie. To wszystko jest bardzo strome. Jest tu gorąco, słuchajcie, łatwo, żeby zakręciło się w głowie i nie problem spaść z takiej, słuchajcie, świątyni, zrobić sobie krzywdę. No tak postawili schody drewniane, można wejść, pozwiedzać sobie z góry. Przyszli turyści, pierwsze grupy na placu, parę minut po mnie, więc udało się chociaż przez chwilę być samemu. Też jeżeli chodzi o te świątynie, to one są wszystkie ponumerowane. Świątynia numer jeden, świątynia numer dwa, numer trzy i kompleks świątyń, który jest oznaczony literką, czyli kompleks N, O, P i tak dalej. Idziemy dalej, słuchajcie, na spacer. Jesteśmy właśnie na tym głównym placu Gran Plaza. W tym miejscu to była ta świątynia numer jeden, świątynia Jaguara, świątynia numer dwa, którą wam przed chwilą pokazywałem. I idziemy się przejść teraz tutaj i później taką zrobiłem pętelkę. Ja zawsze jestem pod ogromnym wrażeniem, jak jakieś cywilizacje setki lat temu żyły sobie tutaj gdzieś w dżungli. Słuchajcie, budowali sobie świątynię. W ogóle inny świat. Ja ciągle mówię, że ta nasza cywilizacja podąża chyba w złą stronę. A jak was w ogóle interesują takie świątynie i w ogóle ciekawi Was, czy to świat Majów, czy Inków, polecam poglądać sobie filmy dokumentalne o którejkolwiek z tych cywilizacji. Naprawdę warto przed właśnie pojechaniem, czy to do Meksyku, czy do Peru, żebyście zobaczyli, jak to, słuchajcie, wyglądało. Robi robotę. A teraz sobie wyobraźcie, jak tutaj archeolodzy odnaleźli takie miejsca. To słuchajcie, jest dwie godziny teraz samochodem od tej popularnej miejscowości Flores. To jest w środku niczego, na dobrą sprawę. I żeby tutaj dotrzeć ileś tam, słuchajcie, lat temu przez tą gęstą dżunglę, bez dróg, bez niczego i natrafić na taki kompleks świątyń, to jest w ogóle, to jest dopiero, słuchajcie, podróżowanie. Nie to, co my teraz mamy. Telefoniki, mapy, wszystko, słuchajcie, przewodniki, wytyczone ścieżki, opisane, zobaczcie, świete, świete, siete templo, słuchajcie, siedem świątyń. A wiecie, człowiek czasami starać się nie musi, wszystko ma już podane na tacy. Zobaczcie, kiedy zostało wybudowane. Lata mniej więcej osiemsetne, dziewięćsetne. Tutaj w ogóle będziecie mieli około pięciu godzin. Oczywiście można tutaj jeszcze dojechać samemu. Najzwyklejszym kolektywo. Będzie ciutkę taniej, ale mówię, moim zdaniem polecam przyjechać z samego rana. Tak jak ja wyjechałem o godzinie tej czwartej, o później będzie za gorąco. Jest godzina siódma trzydzieści. Ja już odczuwam, że się robi bardzo, bardzo ciepło. A jakbyście wyjechali o ósmej i dojechali tutaj na godzinę dziesiątą, no to ja myślę, że kosmos temperaturowy. Co jest fajne, że to, co jest repliką, to faktycznie jest pokazane. Jest napisane, że jest to replika jakiegoś na przykład monumentu, który tutaj stał. Strzelam, że pewnie jest albo gdzieś przechowywany, albo w muzeum, albo starali się, nie wiem, zrobić jakąś rekonstrukcję tego, albo badają. No i po prostu postawili tak, jak to pewnie wyglądało, kiedy to znaleźli. No i opisali prawidłowo, bez kłamstwa, że jest to, słuchajcie, replika danego, powiedzmy, pomnika.
No i świątynia czwarta, jedna z ważniejszych tutaj tej części kompleksu. Niestety w trakcie, zobaczcie, odbudowy nie wolno wchodzić, tak więc można ją pokazać tylko z daleka. Jest, słuchajcie, cała zarośnięta i wejście jest po prostu niemożliwe. Jest dziewiąta rano, za dziesięć w sumie. Obszedłem wszystkie najważniejsze świątynie. Tutaj te siedem świątyń, a zaginiony świat. Tutaj ten punkcik widokowy. Dodatkowo świątynia numer cztery, czyli tam na końcu, plus ta główna, plac główny. I powiem wam, że spoko, dziesięć tysięcy kroków zrobionych. Jeszcze powrót czeka na, że tak powiem, do tego Visitor Centers. Tam sobie coś przekąsić i jechać dalej w trasę, bo ja już nie wracam, słuchajcie, do Flores. Ja tu przyjechałem z całym swoim ekwipunkiem, z całym plecakiem, można powiedzieć, majdanem moim całym i będę cisnął dalej. I teraz ważna sprawa. Jak ktoś przyszedł pierwszy raz i sobie myśli, kurczę, gość pojechał do Gwatemali na dwa czy trzy dni. Słuchajcie, ja byłem w Gwatemali w roku dwa tysiące dwudziestym, spędziłem tu około dwóch tygodni, tak więc na kanale a jest wejście z wulkanu yy, Acatenango, jest Panajachel, yy, jest jezioro Atitlan, słuchajcie, Antigua Gwatemala, przekraczanie granicy z Meksyku do Gwatemali z powrotem, tak więc są, słuchajcie, odcinki. Zapraszam na playlisty. Klikacie Gwatemala dwa tysiące dwadzieścia, no i będziecie mieli wszystko, słuchajcie, ładnie poukładane. A jeszcze jedna rzecz, o której bym zapomniał. Czy da się tutaj chodzić bez mapy? Teoretycznie tak, bo wszędzie są znaki plus macie mapki na trasie. Ale moim zdaniem ja zawsze mam ściągniętą aplikację Maps kropka me. Pobieram sobie mapę danego kraju lub regionu i mam, słuchajcie, szlaki Jest też taka mapa, jeszcze nazywa się chyba a, mapy trzy, mapy kropka trzy. Nie mam, ale słyszałem, że również rewelacyjne. Kapibara. Chyba. A takiego czorta na wyjściu się nie spodziewałem. No i słuchajcie, jeszcze mamy knajpkę. Gracias. Mamy, słuchajcie, cyk. Jedzonko. I tutaj jeszcze jest powitanie w różnych językach. Zobaczcie. Witamy w stolicy świata Majów. Tikal, język polski. I macie dwie opcje, albo sobie zjeść tutaj w takim, że tak powiem, knajpce lokalnej, albo pójść sobie do takiej normalnej restauracji. No, smacznego. Śmiało mogę powiedzieć, że jedna z lepszych tutaj miejscówek, jeżeli chodzi o takie, wiecie, strefy archeologiczne, tutaj Majów. Śpi w samochodzie? A mi się wydawało, słuchajcie, że z widy, bo zrobiłem naprawdę piętnaście tysięcy, zrobiłem około piętnastu tysięcy kroków, czyli jakieś trzynaście kilometrów, już czuję, że jestem zmęczony i serio współczuję wszystkim, którzy przyjeżdżają, a tutaj o godzinie dziesiątej rano i biorą ten autobus o ósmej. Faktycznie może jestem niewyspany, ale uwierzcie mi, że teraz będę miał chodzić, to chyba się zesrał z gorąca, nic. Wsiadamy zaraz w furę, miejmy nadzieję, i jedziemy dalej przed siebie. No i moja fura pojechała dalej, słuchajcie, ja wysiadłem w miejscowości Iszlu i stąd jedziemy w przeciwną stronę. Będziemy jechać najprawdopodobniej takim chicken busem do miejscowości Melchora. Nie wiem, jak często one jeżdżą, tak więc idę na główną. W sumie jestem na głównej, ale, ale żebym tu go widział, bo z tej strony ani ja go nie widzę, ani on mnie nie widzi, tak więc idę łapać, ale gdzieś w cień, bo jest kosmos, czterdzieści stopni. Jedziemy. No i moi drodzy, wchodzimy do Belize na piechotkę. Znaczy, można powiedzieć, że tu niektórzy ludzie kąpią się nielegalnie pewnie. Belizyjczycy po stronie Gwatemali albo Gwatemalczycy po stronie Belize.
No i moi drodzy, znalazła się wlepka. Jak będziecie przekraczali granicę z Gwatemali do Belize, wyślijcie foto. Wyjście już podbite. Wchodzimy do Belize, słuchajcie, ostatni kraj na obu Amerykach. Wjeżdżamy, mordeczki. Ale się cieszę. Za każdym razem coś nie pasowało. Jak byłem w Meksyku, nie mogłem wjechać. Jak byłem w Gwatemali, nie mogłem wjechać. Teraz w końcu mogę. Powiem wam tak, różnice cenowe są kosmiczne. Tutaj do pierwszej miejscowości piętnaście kilometrów osiemdziesiąt złotych, po stronie gwatemalskiej, a trzy razy większy dystans piętnaście złotych. No i słuchajcie, jestem na stacji i jak wiecie, matematyka jest jedna. I dwadzieścia to nie trzy. W sumie dwadzieścia dolarów, a trzy dolary a belizeńskie tutaj kosztuje mi autobus, czyli dolar pięćdziesiąt amerykański, słuchajcie, dwadzieścia razy więcej kasują na granicy, no nie? Także no, sorry, ale no ja nie będę płacił tyle siana za dziesięć kilometrów, jak mogę pojechać auto-, autobusem. Dobra, jestem już w autobusie, kosztuje dolar pięćdziesiąt amerykański, a na granicy dwadzieścia dolarów kosztuje taksówka. Kosmiczna przebitka. A ta miejscowość jest dwa kilometry po prostu z, z granicy, od granicy. Pojechałem na stopa, jeszcze gość mi wymienił pieniądze, więc mega fajnie, zadowolony, słuchajcie. Lecimy. Mam tak, czterdzieści dwa stopnie leje się ze mnie.
Señor bendito, estamos jodidos.
Uuu. O.
Qué calor.
O. Okropnie. Dojechałem, moi drodzy, pierwsza potrawa w Belize. Ryż z fasolką, kawałek kury, sałatka. Oby było dobre. Moi drodzy, dojechałem, jestem w hostelu. Czuję się jak gówno, ale mało czasu, więc idę zwiedzać. dwadzieścia tysięcy kroków dzisiaj zrobionych. Od trzeciej rano na nogach, ale filmy same się nie zrobią, tylko pokazuje mi dwadzieścia jeden tysięcy kroków. Idę na spacer, zobaczyć troszkę miasta. Wziąłem tabletkę przeciwbólową, bo mi łeb ćmi trochę, ale resztę zobaczycie w kolejnym odcinku, tak więc zostawcie subskrypcję, nie przegapcie Belize. Widzimy się. Do zobaczenia, hej.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide.